Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i dzisiaj będziemy trollować cheaterów na starym C P L. <laughs> Zapraszam. Moi drodzy, jesteśmy na moim serwerze, czyli starym C P L na trybie Mega Drop. Dzisiaj tutaj będziemy, widzowie, trollować cheaterów, którzy mają totalnie przerąbane. I jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, to no zostawcie lajka, co? Będzie spoko. <laughs> Nie no, widzowie, serio, na święta możecie mi zostawić tak z tysiąc dziewięćset lajków, okej? tysiąc dziewięćset będzie w porządku. Normalnie nagrywam wtedy kolejny odcinek. Subskrybujcie sobie oczywiście też mój kanał, czerwony przycisk musi być szary, bo jak tego nie robisz, to jesteś debil. Yy, no, nawet cię na święta wyzywałem. <laughs> Dobra, moi drodzy, nie ma co. Yy, ja, moi drodzy, lecę sprawdzać, yy, trollować. Dzisiaj naprawdę będzie gruby odcinek. Komentujcie, piszcie swoje niki w komentarzu, żeby wygrać rangę na moim serwerze stary C P L. Tu macie I P, jakbyście nie wiedzieli, kurde. <laughs> Dobra, pierwsza sprawa, jaka jest mega ważna, to ukośnik alerts. A, disablowa... <laughs> To jednak trzeba go włączyć. Yy, moi drodzy, sprawa w ogóle wygląda w ten sposób, że w sobotę o godzinie osiemnastej <laughs> znowu start serwera. Ja pierdolę, serio, te starty to mnie wykończą już powoli. Ale y, startuje Mega Drop jeden szesnaście pięć, to se wejdź i se zobacz, jak lubisz tą wersję, bo będzie fajnie. I będziemy, będziemy też losować na to rangi, więc piszcie w komentarzach niki, subskrypcja, like. A ja lecę sprawdzać, tylko problem jest taki, że żaden kurde cheater mi się nie wyświetla na antycheacie i nie wiem, o co chodzi. Ty no czaicie, że żaden cheater... Gdzie oni są? Dobra, nie wiem, tepnę się po prostu może do kogoś randomowego. A, <laughs> zajebiście się tepłem. sześćset osób prawie na serwerze, a ja nie mogę nikogo znaleźć, no co jest? O, o, jakiś ziomek, Pelk sześć, y, T P Pelk. Szybko, szybko, gdzie on jest? Nie gadaj, że on zniknął, czy co jest? Ej, gdzie on? Nie, dobra, sprawdzamy go, widzowie. Szybka, szybkie sprawdzanie, widzowie, Pelka sześć sześć sześć. Wyświetlił się, nie wiem, czy ma cheaty, ale dzisiaj musimy kogoś sprawdzić dla y, kontentu. Pa. <laughs> Ziomek już nie wie w ogóle, o co chodzi, już jakieś znaki zapytania wysyła. Ja czuję powoli depresję, która... Y, no to jest już, widzowie, wiecie, to już, y, jak to się nazywa? To są takie zawroty, nie? Wiecie o co chodzi? To ciężka sprawa. <laughs> Po prostu mi się przypomina z ostatniego odcinka, znaczy tych odcinków, co tu się działo, to jest masakra. Czekajcie, bo nie mam tego D C, oczywiście, ja nie mam czasu, poczekam dla ciebie nawet yy, dwadzieścia cztery godziny. Nie ma problemu, naprawdę. Nie wytrzymam, widzowie, to jest niesamowite. Ej, ja nie wiem, czy typ jest debilem. Prze- przepraszam. <laughs> Skąd mam wziąć tego Discorda? No, no, no pobierz. <laughs> No nie wiem. Yy, tak przy okazji wpadłem na fajny pomysł, jak możemy go trollować.
E, e, Siemka! <laughs>
To jest mój plan, widzowie. <laughs> Ja pierdolę, widzowie. Ziomek jakiś został sprawdzany przez jednego z administratorów i napisał: tak, cheatuję i chuj. <laughs> Ja nie mogę z tych ludzi, ten to jeszcze nawet Discorda nie umie włączyć, no. Nie wiem, jak to jest możliwe, że ludzie, którzy mają załóżmy siedem lat, są już w stanie takie rzeczy robić. Oni nie, oni nie, ja nie wiem, ile on ma lat, ale nie, nie radzi sobie. Dobra, widzowie, z tego powodu, że ja jestem właścicielem serwera i mam po prostu wyrąbane, <laughs> dałem mu czystego, ale nie z tego powodu, że jacy my jesteśmy, wiesz, że nieodpowiedzialni, coś tam, coś tam. Ja robię, ja sprawdzam ludzi tylko i wyłącznie na odcinku, żebyście po prostu wy mogli mieć jakiś content z tego i, i żeby jakoś fajnie może się ludzie bawili na serwerze Troszkę, wiesz, że może mogą ze mną pogadać, czy coś, może, może, może mają takie coś, nie wiem. Ja tak na przykład bym nie miał, <laughs> jakbym miał ze sobą gadać. Nie, nieważne. Dobra, moi drodzy, włączamy alercy. Proszę oddać mi jakiegoś zarąbistego poddymiacza. Typowy poddymiacz potrzebny. Dobra, moi drodzy, mamy jakiegoś wercia, ale to ona tutaj sobie siedzi, to wyrąbane. Mały ziem. O, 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 nie ma go. <laughs> Ty, widzowie, jakiś pięćdziesiąt C P S się oświetlił. Dobra, tepnijmy się do niego, co? No też jest... Ej, no, administracja, proszę mi, kurde, nie, uci- nie zabierać ludzi, Pro prosiłbym. Tyle osób na serwerze, ja nie mogę nikogo sprawdzić, bo każdy mi kradnie, nie? Nie, ten mały ziem ma na pewno cheaty, tylko go wyrzuca yy, za to, że, że właśnie ma te cheaty i czekam, aż wejdzie. Od, ra od razu jak wejdzie, tepam się do niego i go, kurde, rozwalam, nie? Trzy godziny później, nawalanie w klawiaturę i próbowanie go stabować. Polecam. Dobra, widzowie, wszedł na serwer, szybko, mały ziem, mały ziem, mały ziem, sprawdź mały ziem, jak najbardziej. Yy, dobra, widzowie, mamy go, yy, mały ziem. Nie wiem, dlaczego ma taki nick, nieważne. Mały ziem, zapraszam yy, na D C stare C P L, masz trzy minuty. No i git, widzowie, tak to się robi. Oczywiście typowe, typowe nastawienie, yy, że nie wiem, o co chodzi, nie? <laughs> Już wbijam, Boże, dziękuję. Dziękuję, naprawdę. Moi drodzy, to jest najlepsze, już wbijam przez S Z, wiesz, wie, tak się nie pisze. <laughs> To czekam. <laughs> Mój nick to Maciek czterdzieści pięć. To jest niesamowite, widzowie. Wejdź na kanał, jestem sprawdzany. Czy coś takiego, no nie wiem. Dobra, widzowie, wbił na Discorda, nie wiem, jak to jest możliwe, ale dał radę. Proszę bardzo, nawet wam to pokażę. Halo, jesteś? Halo, halo, halo! Niesamowite. Ej, ogólnie musisz odmutować mikrofon, Maciek. Wiesz? Ty. Co jest? Rest? Nie, nie próbuj włączyć Minecrafta! <laughs> Kurwa, zresetowali mi serwer teraz, no nie wierzę. Halo, Maciek. No to prawie cię słychać, ale jeszcze cię nie słychać.
Wywaliło mi Minecrafta.
Yy, nie, no na pewno cię nie wywaliło, nie kłam. Maciek. Udostępnij ekran, szybko.
Mogę ci pokazać.
Szybko udostępnij ekran.
Już, czekaj.
No. <laughs> Nie, no kogo my tu mamy, widzowie? Spokojnie.
Ej, bo ja gram na drugim pulpicie w Minecraft.
Co, co robisz? Wejdź na, wejdź na serwer, szybko.
Gram na drugim pulpicie w Minecrafta.
No dobra, to nieważne, na jakim pulpicie grasz.
Mój, mój brat przyszedł.
<laughs> Pozdrowienia do więzienia. Yy, <clears throat> dobra, stary, dawaj szybko, bo muszę cię sprawdzić.
No, ładuje mi się.
Ale tu udostępnij ekran na, na Discordzie.
E.
Kliknij ekran albo wi wideo.
Dobra.
Nie, e ekran.
Gdzie?
Nie no, widzowie. Jak ja tu mam żyć? Zostawcie lajka i subskrypcję, bo dostanę depresji, obiecuję.
Czekaj.
Czekam, czekam, jak najbardziej czekam.
Czekaj chwilę.
A udostępnisz ekran, bo będę musiał ci dać bana. Maciek. Dobra, sobie masz AnyDeska? Wiesz co to AnyDesk? A N Y D S K? Maciek, Maciek, ej, słyszysz mnie? Maciek, Maciek.
Mhm.
Masz AnyDeska? Czy nie? Masz? I wyszedłeś z serwera.
Nie działa.
Nie działa, bo życie mi nie działa też. Dobra, przyznajesz się do cheatów? Słuchaj, możemy zrobić tak, le jak leciutko poddymisz, to ja ci dam unbana i po prostu cię wypuszczam, nawet cię nie sprawdzam. Halo.
I Blackpacka.
<laughs> Co mówisz?
I tak mam Blackpacka, więc mogę być sprawdzany.
No, ale wyszedłeś już z serwera przed chwilą, no to jak, jak masz być sprawdzany? To jest logout podczas sprawdzania. To musi, musi...
Czekaj, patrz, zaraz ci pokażę.
Ale to może mogłeś zmienić wersję, stary, no przyznajesz się czy nie? Czy poddymiasz? Tylko nie poddymiaj jak debil, tam yy, debile u Maltiego, bo niektórzy to są naprawdę chorzy.
Czekaj, czekaj.
Ciupapi mu jadą.
No wiem.
Tak nie róbmy. <coughs>
Daj mi na razie bana na serwerze.
No jak mam ci dać unbana? Musi, musi, muszę cię sprawdzić, ale jak ty już wyszedłeś, no to jest logout, wiesz o co chodzi?
Czekaj, czekaj. No wiem co. Czekaj. Już ci udostępnię ekran.
<laughs> Ale musisz podać mi AnyDeska, nie udostępnić ekran.
No tylko się internet chcę załadować.
Dobra Maciek, trzymaj się. Nara Maciek, nara.
Nie!
Nie no widzowie, ja nie wiem czy dostał bana, chyba nie ma bana, więc... Ty w ogóle jacyś ludzie na mnie wbija na Discorda. Halo, halo. No, no, tak ma być właśnie. <laughs> Boją się widzowie Zenciaka. Widzowie, Tynkarz jeden trzy siedem pisze: mam cheaty, sprawdźcie mnie. Jak najbardziej, panie Tynkarz. Nie, do te, od tego właśnie jestem. Ty w ogóle widzowie, jeżeli jeszcze nie wiecie, to mamy też OneBlocka na serwerze, który jest zajebisty i se wejdźcie na niego. jeden szesnaście pięć zalecana wersja, wejdźcie na każdy, ale wejdźcie na jeden szesnaście pięć, bo jest ładniejszy. Dobra, Tynkarz, zapraszam na D C, zarąba, zarąbist, zarąbiście, o. Ej, serio, gram na tym OneBlocku, nawet na multikoncie. Tak zajebiście się gra, że to jest niesamowite. Widzowie, ja szczerze to się już powoli nie radzę, kurde, tutaj w sprawdzaniu, nie? Dobra, widzowie, Tynkarz wszedł. Halo, jesteś? Halo? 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 Czemu ci ludzie się nigdy nie odzywają, nie? Tynkarz! Halo? Halo, Tynkarz? Halo, Tynkarz? Nie będziemy się odzywać do siebie. Mamy, mamy focha, ta? Obraza czy coś? Obrażamy się.
Czekaj, bo, bo złego.
O, zobaczcie! No, no, wiedziałem. <laughs> Co tam? No jesteś sprawdzany, nie?
Co mam podać?
Ale masz lagi, ja dupia. Dobra, masz AnyDeska?
Yy, nie. Pobrać?
Ta, a y, możesz też poddymić, jesteś na odcinku, możesz poddymić jak poddymisz, tylko nie poddymiaj jak debile, y, tylko poddymiaj tak jakoś ciekawiej, tak kreatywniej, wiesz co chodzi? Jak poddymisz, to cię wypuszczam, normalnie cię wypuszczam, no tylko...
Dobra. E, nie, y, ten. Y, ale serio na odcinku będę?
No. <laughs>
A kiedy wrzucić ten odcinek?
No nie wiem, no, jak zmontują.
O, ale fajnie. Będę pierwszy raz na YouTube, nie?
Poddymienie, szybko, mamy czas ograniczony.
Ym, czekaj. Y, no, mogę ci podać tego AnyDeska.
Bardziej dopaść.
No ale to... To, to, poddymia, to pod, poddymiasz czy nie?
Ale nie wiem, ja nie umiem powiedzieć.
No to wymyśl coś, kreatywność, cokolwiek. No nie musi być wcale poddymienie takie, że, że wiesz, że coś robisz takiego, tylko tak po prostu, tak o, wiesz, po prostu. Spróbuj wy, wyciągnąć coś z siebie.
Dobra. Hmm.
No. <laughs> A masz jakiś talent, umiesz grać na gitarze, nie wiem, coś takiego? Jakiś...
Nie mam gitary. Mogę ci na cymbałkach zagrać.
<laughs> Przy... Co możesz?
Na cymbałkach zagrać.
Dobra, to zagraj. Nie masz przy sobie?
Ale nie, serio będę na odcinku?
Nie będziesz. Nara. <laughs> Nie no, dam mu bana, ale... Ale no zdenerwował mnie. Umiem, no, nie umiem grać na gitarze, na cymbałkach umiem grać. Ale, no, no, kurde, nie wytrzymam. Dobra, widzowie, jakiś siudek, siudek jeden. On jest podejrzany i go sobie sprawdzimy jak najbardziej, czemu nie? Ale ja, widzowie, już mam dosyć. Ja po, po, po nagraniu tego odcinka już mam dosyć, po prostu, naprawdę. Siudek, zapraszam na, yy, na D C star M C kropka P L. Yy, kanał sprawdzanie. Dobra, koniec, już mam dosyć, serio. No jeszcze Janek jakiś, Janeczek, o, dobra, został wrzucony, nara. Zaraz. <laughs> No jasne, przecież ja tutaj mieszkam na tym serwerze i nic nie robię. <laughs> Widzowie, na naszym kanale Discord jest po prostu taki kanał sprawdzania i tu ludzie mogą, każdy może wejść, nie? Po prostu. I teraz jak wejdzie mi tu jakiś debil, yy, co nie jest sprawdzany, to normalnie go wyjaśniam, nie? Oszust. O co ci chodzi? Je... No właśnie. Nie no, typ jest niesamowity, nie? <laughs>
Ej, siema, Zenciak!
Siema! Yy, jesteś, to ty jesteś Siudek?
Nie, siema!
A jesteś sprawdzany?
Nie!
To po co tu wchodzisz?
Bo chciałem się coś spytać!
<laughs> Nie, nie mogę. O co chodzi? To ty jesteś Siudek jeden?
Jesteś moim idolem, Zenciak!
<laughs> Ja nie mogę.
To tak każdy teraz robi?
Dobra. Tak, a sprawdzam ludzi. Proszę wyjść. Dobra.
A, dobra.
Ja może kurwa powinienem wejść po prostu na kanał publiczny i czekać na dymy. Po prostu, po, po co ja mam robić content taki? <laughs> Od razu wyszedł. Nie widzowie, jak bijecie tutaj dwa i pół tysiąca lajków, to mogę wam nagrać odcinek, w którym wchodzę teraz na kanał publiczny i się dzieje co się dzieje, nie? Ty, ten Siudek sobie jeszcze sesa ze mną robi. Si- Siudek, wejdź.
Ja nie mam cheatów. Daj unbana, proszę.
<laughs> Już dostałeś przecież. To nie, to nie jest kanał Centrum Pomocy zresztą.
No ale ja nie mam cheatów.
Proszę, proszę opuścić kanał. Na, nara.
A to daj unbana, bo ja lubię grać.
No masz unbana.
Dziękuję, normalnie lubię cię.
Dzięki.
Wielbię.
Nara.
Zrobię multikonta i suba ci dam.
Dzięki. Ja już nie daję rady. Proszę, Siudek, wejdź na serwer. Siudek jeden. Wejdź na tego D C. Czy co jest w tym trudnego? Ja naprawdę nie rozumiem. Ja następny wbił typ. No nie wierzę.
Wyszedł. <laughs> Patrzcie, to jestem odmutowany, nie? O, siema. Jesteś sprawdzany? <laughs> Wiedziałem. <laughs> Daj czystego! On jest debilem! Ej, obiecuję, że on jest debilem, no. Wejdź na A D C, jesteś... Jesteś sprawdzany! Nie, następny typek wbił na Discorda. Cześć, to ty jesteś Siudek? Cholera. A to ty!
Halo.
To ty jesteś Siudek jeden? Ja mam pecha dzisiaj. No jest?
Halo, siema.
No jesteś? Halo, słyszysz mnie czy nie?
Halo.
<laughs> Halo!
No halo.
Słyszysz mnie?
No.
No, a to ty jesteś Siudek jeden?
Nie.
To dlaczego tu wszedłeś na kanał?
No bo zostałem zaproszony. Ale siema, ZenciaK, pozdrow ty.
<laughs> Ale jaki masz nick w Minecrafcie?
Eee, Seba dwa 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 dwa. Cztery dwójki.
Spoko, Seba. dwa, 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 dwa.
Teraz zanika, ale no tak po prostu, no wiesz, yy,
<laughs> Dobra. Ja nie wiem. Jestem, a mogę czystego to dam za to I P mojego serwera i dam ci O P. Ja pierdzielę. Widzowie, dam mu czystego, bo ja nie jestem banatorem i niech się tym zajmą ludzie, którzy się tym zajmują. Ja mam dosyć. Widzowie, to było na tyle z odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie lajka, subskrypcję, wbijcie na starym C P L, proszę. Wbijcie normalni ludzie, no. <laughs> Nie no, kocham was, co by nie było. Na, na razie.